Teraz porozmawiamy o chirurgicznych metodach antykoncepcyjnych. Osoby, które decydują się nie mieć dzieci lub doczekały się już wymarzonej liczby potomstwa, mają możliwość dokonania zabiegu chirurgicznego, który na trwałe wyeliminuje u nich możliwość zajścia w ciążę lub spłodzenia dziecka. Metodę tę nazywamy sterylizacją. Sterylizacja jest trwałym zabiegiem, dlatego decyzję o jej przeprowadzeniu należy dokładnie przemyśleć i przedyskutować z ewentualnym partnerem lub partnerką. W Polsce zabiegi prowadzące do pozbawienia zdolności płodzenia są nielegalne i podlegają karze. W krajach Europy Zachodniej, np. w Niemczech, Wielkiej Brytanii, a także w USA, sterylizacja jest wykonywana za zgodą pacjentki lub pacjenta. Możliwość świadomego decydowania o swojej płodności jest jednym z praw człowieka. Zabiegi te wykonuje się także u kobiet, u których ciąża mogłaby zagrozić ich zdrowiu i życiu. Zalety i wady sterylizacji. Do zalet sterylizacji należy jej wysoka skuteczność, brak stwierdzonych skutków ubocznych i eliminacja dodatkowych kosztów związanych z antykoncepcją poza jednorazowym kosztem zabiegu. Do wad tej metody zaliczamy przede wszystkim jej nieodwracalny charakter. Próby przywrócenia płodności są kosztowne i zazwyczaj kończą się niepowodzeniem. Jeśli nawet uda się przywrócić drożność jajowodów u kobiety, znacznie wzrasta ryzyko ciąży pozamacicznej. Metody sterylizacji u kobiet. Sterylizację u kobiet wykonuje się za pomocą zabiegu wymagającego nacięcia powłok brzusznych lub przez kanał szyjki macicy, co jest zabiegiem mniej inwazyjnym. Jednym z najpopularniejszych zabiegów jest laparoskopia, wykonywana pod znieczuleniem ogólnym lub miejscowym. Lekarz robi niewielkie nacięcie w podbrzuszu, przez które wprowadza specjalny przyrząd, za pomocą którego podwiązuje się jajowody. Drugim rodzajem zabiegu sterylizacji u kobiet jest mini-laparotomia, wykonywana często u kobiet tuż po porodzie. W znieczuleniu miejscowym wykonywane jest niewielkie nacięcie, przez które dokonuje się zablokowania jajowodów. W określonych przypadkach przeprowadza się także laparotomię, która jest już bardziej inwazyjnym zabiegiem i wymaga kilkudniowego pobytu w szpitalu. W przypadku metod niewymagających nacięcia, po znieczuleniu miejscowym wprowadza się przez szyjkę macicy specjalny przyrząd, za pomocą którego umieszcza się w jajowodach wkładki, wokół których przez okres 3 miesięcy narasta naturalna tkanka, blokując w ten sposób jajowody. Metoda ta jest bezpieczniejsza niż zabiegi z nacięciem i nie pozostawia blizny na ciele. Większość kobiet ma po sterylizacji normalne miesiączki, zabieg ten nie wpływa na gospodarkę hormonalną organizmu.
Metody sterylizacji męskiej. Męską sterylizację wykonuje się za pomocą zabiegu wazektomii. Jest on na ogół tańszy i bezpieczniejszy niż sterylizacja u kobiet. Zabieg polega na przecięciu i podwiązaniu nasieniowodów. W ten sposób wytwarzane w jądrach plemniki nie mieszają się z płynem nasiennym i wytrysk nie zawiera plemników. Większość metod wymaga niewielkiego nacięcia moszny, ale istnieje też metoda nie wymagająca nacięcia, a jedynie małego nakłucia. Wazektomia jest niemal w 100% skuteczna, po około 3 miesiącach, gdy wszystkie wytworzone uprzednio plemniki zostaną wydalone wraz z ejakulatem. Należy pamiętać, że zabiegi sterylizacji nie chronią przed zakażeniem chorobami drogą płciową i HIV, dlatego jeśli istnieje ryzyko, należy stosować prezerwatywy.